Cześć, witajcie. Spotykamy się w dwieście pięćdziesiątym piątym odcinku naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś po raz pierwszy w naszej serii zawalczymy z boosterkiem Amonkhet do Magiców. Jest złoty, e, więc jak jest złoto na zewnątrz, mam nadzieję, że złoto jest również w środku. Jest to pierwszy z dwóch boosterków, em, bloku Amonkhet. Drugim jest Hour of Devastation, który już mieliście okazję oglądać na naszej serii. Zapraszam Was też do playlist. E, Każda z karcianek ma swoją playlistę, jeżeli chodzi czy osobno o produkty, czy boosterki, także zerknijcie w wolnej chwili. Natomiast dziś po raz pierwszy walczymy z Amonkhetem, jak już wspomniałem, e, planie, który jest pełen wyznawców Nicola Bolasa, gdzie nasi dzielni Gatewatch trafili po wydarzeniach z Kaladeszu. To tyle, jeżeli chodzi o flavor, natomiast, y, sam set nawiązuje do starożytnego Egiptu klimatem. Supply Caravan, Naga Vitalist, y, Slither Blade, Cottage of Ambition, y, Cursed Minotaur. Dalej mamy, y, Unwavering Initiate, a jest Tormenting Voice. Ale ciekawe, co jest na tym Tormenting Voice'ie. Bolasa chyba nie widzę, piramidy są, ale nic więcej. Ok. dwa, cztery, sześć, siedem. Jest Greater Sandworm, jest Luxa River Shrine, bardzo ładna, e, rzecz. Nawiązuje właśnie do Doliny Nilu ze świata rzeczywistego. E, Minotaur Sureshot. A, i zaczynają się nasze uncommony. Jest Trueheart Twins za pięć many cztery cztery i możemy ich eksertować, jeśli atakują. Jeśli eksertujemy kreaturę, kreatury pod naszą kontrolą dostają plus jeden, plus zero. I eksertowanie to jest, nie jest odtapowywane podczas na-, następnego untapu. No, średnie. Jest start i finish. Karta podwójna, czyli możemy sobie wybrać, którego efektu użyjemy, albo sobie zatrzymany tworzymy dwóch białych żołnierzy na instancie z Vigilance'em jeden jeden, albo mamy aftermatch zatrzymany, y, czyli rzucamy ten, to zaklęcie z graveyardu, y, i je usuwamy jako dodatkowy koszt, poświęcamy kreaturę i niszczymy kreaturę. Może gdzieś to widziało grę. Dalej mamy, y, Shadow Storm Wizard za dwie many jeden trzy flying i jeżeli cyklujemy lub dyskardujemy kartę, dostaje plus jeden, plus jeden do końca tury. No, rewelacyjna nie jest, ale ma fantastyczny artwork. No i naszą kartą rzadką jest Plague Belcher, Zombie Beast. Zatrzymany pięć na cztery, to znaczy, że jakiś będzie, e, koszt ujemny.
Jeszcze Menace do tego. Jeżeli, jak wchodzi do gry, kładziemy dwa kontery minus jeden, minus jeden na kreatury pod naszą, kreaturę pod naszą kontrolą. I jak yy, zombie pod naszą kontrolą umiera, każdy oponent traci jedno życie. Ale bardzo fajny moim zdaniem. Ten feedback nie jest aż tak drogi, drogi, bo nie musimy koniecznie na niego kłaść. A także można sobie to jakoś skombić. Mm, co jeszcze? Mamy landa, mamy forest, który jest forestem z palm na pustyni, więc klimatycznie bardzo oddaje klimat Amonkhetu i mamy tokenika. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było dwieście pięćdziesiąt cztery i cyk, mamy dwieście pięćdziesiąt pięć boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszego dzisiejszego boosterku z Amonkhetu. Wszystkie te karty znajdziesz na naszym Allegro. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Jeśli ten odcinek przypadł Ci się do gustu, spodobał Ci się, koniecznie zostaw łapkę w górę. Natomiast jeśli e, Ci się nie spodobał, też zostaw łapkę w, łapkę w górę. Oczywiście sekcja komentarzy jest jak zawsze do Waszej dyspozycji. No i cóż, dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.